Jak spędzasz wolny czas?
Wolny czas. Telewizja lub sport.
Mówisz wełna, myślisz?
Dobra wełna. <laughs>
Coś, co cię motywuje do pracy.
Do pracy. Pieniądze.
Spodnie na pasku czy ogrodniczki?
Na pasku.
Powrót do przeszłości czy podróż w przyszłość?
Przyszłość.
Kawa rozpuszczalna czy parzona?
Tylko parzona.
Twoje hobby?
Sporty walki.
Elewacja czy poddasze?
I to, i to.
Co cię uspokaja?
Spokojna muzyka. Relaksująca.
Piosenka, której nie zapomnisz do końca życia.
Dużo jest takich, dużo by wymieniać.
Idealny inwestor to taki, który?
Dobrze płaci.
Twoja ksywa w pracy.
Jeszcze raz?
Twoja ksywa w pracy.
Nie mam ksywy.
Gotówka czy przelew?
Tylko gotówka.
W Rockmasterze wolisz cegły czy diamenty?
<laughs> Cegły.
Cena z materiałem czy sama robocizna?
Z materiału.
Wybierasz produkty rockwool, bo?
Bo to jest Mercedes, a każdy chce jeździć Mercedesem.